Superman wylądował, odleciał razem z tym przepięknym krypto, zatem czas na omówienie zakończenia, sceny po napisach i sceny w środku napisów. Są trzy rzeczy, są pewne rzeczy, które możliwe, że są ważne dla całego uniwersum DC, ale przede wszystkim warto sobie chociaż chwileczkę pogadać więcej o tym, co się wydarzyło i jak dużo pieska jest w zakończeniu, scenie w trakcie napisów oraz scenie po napisach. A obiecuję wam, piesek tam jest. Chyba nikomu nie muszę mówić. Halo, halo, spoilery, ale zakończenie. Lex Luthor trafił do więzienia. Superman dogadał się lepiej z Gangiem Sprawiedliwości. Metamorfo prawdopodobnie dołączy, albo chwilowo dołączy do Gangu Sprawiedliwości. Wszystko wraca do normy, roboty, które żyją sobie w świątyni samotności, odratowane, naprawione. Numer 4 nawet otrzymał imię Gary i teoretycznie wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Ale jak wygląda to zakończenie? Otóż zakończenie wygląda tak, że wraca do swojej świątyni samotności Superman i tam rozmawia ze swoimi robotami, chce zobaczyć film ze swoimi rodzicami, który go uspokaja. I to swoją drogą jest jedna z najważniejszych scen filmu, czyli gdzie wiedzieliśmy, że przez ostatnie 3 lata, a może nawet więcej, za każdym razem, gdy tam wracał, puszczał sobie swoich biologicznych rodziców i to napędzało go do kolejnych działań. Po tym na końcu filmu widzimy, że włącza filmiki rodzinne, które jego papa i mama Kent nagrali i obserwuje swoich rodziców, którzy go adoptowali, którzy tak naprawdę są prawdziwymi rodzicami i James Gunn kontynuuje przez ostatnie przynajmniej 10 lat swoją opowieść o tym, że rodzina to nie jest DNA, rodzina to są te osoby, które są ci bliskie, które cię wychowały, które cię kochają. Ta miłość jest ważniejsza niż jakiekolwiek genetyczne konowactwa, ponowactwa, powiłości. Jakieś jest ładne słowo, które to opisuje, ale teraz mi ono nie przychodzi do głowy. Ale najważniejsza rzecz, bo pojawia się tutaj ktoś. Otóż Superman narzeka na krypto, bo oczywiście, że narzeka na krypto i wtedy do Świątyni Samotności wbija, nie przez drzwi, prawdopodobnie przez jakąś ścianę, jego kuzynka Supergirl, która okazuje się, że to ona jest właścicielką krypto, a Superman pilnował krypto, gdy ona była prawdopodobnie na jakiejś innej planecie, gdzie jest czerwone słońce, żeby troszeczkę poimprezować.
Co za niesamowite wprowadzenie Supergirl, która od razu wiemy, okej, to jest młoda kobieta, która niekoniecznie traktuje to wszystko jest najpoważniejsze, jestem tak jak Superman, ratować świat. Nie, ja chcę się trochę pobawić, przez żółte słońce ja nie mogę w ogóle się upić, ja chcę imprezować. I oczywiście Krypto skacze na nią i jest super, hiper zabawa, a my dostajemy moim zdaniem malutki, malutki wgląd w to, o czym może być film Supergirl, który dostaniemy już niedługo, ponieważ halo! Dowiadujemy się, że imprezuje, lata na planety, gdzie jest czerwone słońce. Innymi słowy, czy to jest możliwe, że na jednej z tych planet spotkała dum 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 Lobo? Bardzo, bardzo możliwe. Bądź co bądź, jeżeli pójdziemy w tę stronę, to tak pięknie unikamy tematów, chociażby pierwszego filmu Supergirl. Ojeju, jeju, trafiam na ziemię. Ojeju, nie radzę sobie, jestem nastolatką, idę do szkoły. Polecam. To może być jeden z najgorszych filmów o superbohaterach, jakich w życiu widzieliście. Mua, perfekcja. Albo do troszeczkę historii, chociażby nawet filmów animowanych, gdzie ona musi być nastolatką. No i oczywiście dostajemy też pierwsze spojrzenie na strój, który jest przeuroczy, oraz na grającą Supergirl Millie Alcock, która przez tą chwilkę wydaje się tak cudownie pyskata w cudzysłowie, <laughs> jeżeli o to chodzi. Ona wygląda jak na prawdziwy nastolatek. Babka ma 25 lat. Zobaczyłem ją przez tą chwilę i powiedziałem, Jezus Maria. Poczułem się jak taki... Poczułem się jak Superman, poczułem się jak Papa Kent, który patrzy na nastolatka. I to jest fajne, że nie mamy takiego ojeju, jestem taka niewinna, tylko nie, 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 ojeju, jestem upiorem małym. I tak właśnie kończy ten film, że mamy wprowadzenie, malutkie wprowadzenie w ten świat oraz oczywiście informację w rozmowie z Rickiem Flagiem, seniorem, że no i co teraz? No i teraz meta ludzie będą tutaj rządzić światem, co może sugerować przyszły konflikt pomiędzy Amandą Waller a Ligą Sprawiedliwości, przyszłą Ligę Sprawiedliwości, która dopiero powstanie, albo jakieś działania antymetaludzkie, które gdzieś tam się pojawią. To jest oczywiście wielki znak zapytania, ale co ciekawe, James Gunn w tym zakończeniu, jeszcze nie mówimy o scenach po napisach, nie robi wielkich zapowiedzi, nie robi pojawia się Nick Fury, nie robi pojawia się Shang-Chi, nie robi pojawia się miliard wielkich zagrożeń. To bardziej jest film jest pełen nadziei, pełen rozkoszy, pełen zabawy. Kończymy nadzieją, rozkoszą, naiwnością, zabawą. Ciekawe rozwiązanie, szczególnie, że wiemy, że będzie film Supergirl, wiemy, że pojawi się serial Latarnie. Wydaje się, że tutaj James Gunn troszeczkę próbuje odejść od tego teasowania kolejnych projektów, może nauczony tym, co zrobiło MCU przez ostatnie kilka lat, gdy Nie rządził Bob Iger, tylko Bob Chapek i mówił, musicie zapowiadać miliard nowych projektów i dostaliśmy Syna Hulka, dostaliśmy tą dziwaczną scenę z Shang-Chi, o cześć, jesteś wśród Avengers, dostaliśmy Herkulesa, który znowu nie wrócił, milion kolejnych postaci, zaraz będą nowe projekty i co? I dupa, bo tak wiele zostało ich zapowiedzianych, że kiedy Marvel miałby je robić? Nawet nie tyle Marvel, niech cały Disney to robi, tak czy siak by nie wyrobił. Więc dla mnie jest to znacznie ciekawsze rozwiązanie, bo zamiast myśleć, co teraz pół roku będzie, oni jako producenci, jako kierownik studio, jako scenarzyści nie muszą się martwić, że już zostały pewne oczekiwania przez widzów stworzone, mogą sobie spokojnie budować film i gdy coś już będzie gotowe, to wtedy go pokazać. Bardzo dobra decyzja, ale zostały nam jeszcze dwie sceny w środku i po napisach. I jeżeli słuchacie tego, co powiedziałem, to myślacie się, okej, skoro nie będzie tutaj niczego, nie chcę niczego zapowiadać, to raczej nic tam nie będzie. I tak jest. Scena w środku napisów jest przepiękna, bo jest to Krypto przytulony do Supermana, siedzący sobie na Księżycu i obserwujący Ziemię. Jest w tym coś tak cudownego, szczególnie, że to uosabia też to, że mimo tego, że Superman był tylko opiekunem Krypto, nie jest jego właścicielem, właścicielem jest najwyraźniej Supergirl, to wciąż, mimo tego, że Krypto go gryzie, mimo tego, że Krypto jest nieposłuszny, to jest w nich jakaś piękna, zbudowana więź. I jest też ten element spokoju i takiej radości z obserwowania tej pięknej, niebieskiej planety. To jest króciutka scena, ale wydaje mi się, że ona jest takim kolejnym ukłonem dla fanów Supermana, dla tych ludzi, tych z nas, którzy podczas tego seansu chcieli poczuć nadzieję, bo to spojrzenie, to nie jest spojrzenie nadchodzi zło. Pamiętajcie, ile mieliśmy przy filmach superbohaterskich, coś nadlatuje nad ziemię, coś nadciąga zło. Nie, mamy, patrzcie, ta planeta jest piękna. Ona wciąż potrafi być piękna. To, że my, wiecie, to jak cytat Piłsudskiego, to, że my jesteśmy, to nie znaczy, że planeta nie jest piękna. I Superman potrafi widzieć to piękno w planecie i wydaje mi się, że James Gunn próbuje tym ujęciem powiedzieć, spójrzcie, wy też możecie tak widzieć planetę Ziemię. I to mamy scenę w środku, a na końcu dostajemy żarcik. Dostajemy żarcik, że po tym wielkim rozerwaniu antymateriowym, dziwaczno-wymiarowym łubu-dubu, gdy zostało to połączone z powrotem, to nie zostało połączone idealnie. I już pojawiły się teorie na ten temat. Moim zdaniem nie powinniśmy tego tak traktować, ale najpierw widzimy, że nie idealnie, więc budynki nie są idealnie dopasowane. I Mr. Terrific razem z Supermanem patrzą na jeden budynek, gdzie to przesunięcie małe jest. I Superman Jest niezbyt delikatny, mówi, no kurczę, no nie super dopasowane, co oczywiście bardzo Mr. Terrifica denerwuje i on odchodzi wkurzony, kopiąc gdzieś tam jakieś śmiecie, by odlecieć swoim super statkiem. Jaka tu się pojawiła teoria, pytacie? Pojawiła się teoria, że to małe przesunięcie powoduje, że postacie albo że jest jakaś wyrwa z tej czarnej dziury, z tej międzywymiarowej przestrzeni, z której Ultraman, z którym walczył Superman, wróci i wróci jako Bizarro. Że nie będziemy szli drogą, że Bizarro pochodzi z planety, gdzie są takie same istoty, albo że jest to jakaś jeszcze inna wersja, tylko będziemy szli, że jest to klon od Luthora, który właśnie został po tym, jak trafił do tej czarnej dziury, do tej kieszonkowego uniwersum i tak dalej, że tamto go zmieniło jeszcze bardziej i on wróci jako Bizarro, który próbuje robić dobro, ale za każdym razem robi zło. Moim zdaniem, Jezus Maria, to jest troszeczkę spuścizna tego, że my, przyzwyczajeni przez Marvela, musimy mieć milion teorii, ale to nie będzie Mephisto, to nie będzie Bizarro, on raczej, raczej nie wróci, ten Ultraman jest po to, żeby go pozbyć się i coś czuję, że szybko się nie pojawi, chyba że będzie super, że Superman umrze sobie za 10 czy 5 lat, pojawi się Superboy, bo jeżeli James Gunn będzie robił śmierć Supermana, to wątpię, żeby robił ją w stylu Snyderowym, tylko że bardziej właśnie pojawi się rząd Supermanów, pojawi się Steel, pojawi się Superboy i będziemy szli w tę stronę, ale do tego jeszcze kupa, kupa, kupa lat. Coś czuję, że te pomysły są rozrzucane, ale jeżeli jest jakiś plus DCU, ten plus nazywa się ludzie, nie pędźmy, rok ma 12 miesięcy, HBO Max ma też ilość skończoną przestrzeni, ludzie po prostu nie chcą być przeładowani projektami. Tak czy siak dostaliśmy już Boże, Commandos, zaraz dostaniemy Peacemakera, mamy teraz Supermana, wciąż w DCU jest oczywiście Teen Titans Go. Spokojnie, niech to będzie kręcone, niech ludzie chcą więcej, a nie niech będą przytłoczeni tym, że co chwilę muszą nadciągać nowy projekt i nadrabiać, żeby być na bieżąco. Tak zatem prezentuje się zakończenie, scena po napisach i scena w środku napisów. I szczerze, jest to dosyć ciekawe dla mnie, bo teoretycznie Gunn robi to wbrew temu, co nakręcało social mediowy i taki buzz na YouTubie, na Twitchu, na Twitterze, I może to jest dobre rozwiązanie, że niekoniecznie potrzebujemy nakręcać jednym projektem następny, niech ten jeden projekt wystarczy. Jeżeli tak będzie, ja, jako osoba, która teoretycznie robiła materiały o co nadejdzie i tak dalej, bardzo się z tego cieszę. Wolę posiedzieć i pogadać bardziej o tym filmie, o tym, jakim jest Superman i tak dalej, niż musieć kombinować, a co tutaj było pokazane w komiksie z 2003 roku, czy to nawiązuje do komiksu z 1987 i tak dalej. Może to jest kwestia przemęczenia materiału, może to jest kwestia fajnie, żeby coś zmienić. Nie wiem, dla mnie to jest ciekawsze. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o zakończeniu, o filmie Superman, o krypto. Czy powinienem nagrać film tylko poświęcony krypto? Kurczę, muszę przyznać, że Funko coraz lepiej robi te figurki, jeżeli chodzi, bo wiecie, mamy klasyki, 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 ale gdy są zwierzątka, a próbują zrobić coś innego i to inne wychodzi im naprawdę całkiem nieźle. Czekam zatem na wasze komentarze. My zobaczymy się oczywiście, mam nadzieję, tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Trzymajcie się, na razie. Tu, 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 tu. Tu, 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 Jurassic Park.